Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj znowu pogaduchy do poduchy. O czym bym dzisiaj chciała porozmawiać? Dzisiaj bym chciała troszeczkę się pomądrzyć i popowiadać o tym momencie oczekiwania na partnera, o tej walce. Już kiedyś takie filmiki też tam nagrywałam na samym początku. Również teraz bym też chciała nagrać taki filmik właśnie, jak, jak możecie przetrwać ten czas, to oczekiwanie na partnera, jeżeli wykonujecie rytuał. W ogóle taką tą ogólną waszą walkę, tak? Bo to jest walka. Walczymy o swoje szczęście, walczymy o partnera. I nawet gdzieś ten partner, jeżeli nawet wykonujemy rytuały, czy czarnego wesela, czy rytuał krwi, gdzieś tam partner, prawda, w ciągu tych czternastu dniach się pojawia nam, pokazuje się mniej więcej gdzieś tam na horyzoncie, to kochani, nauczcie się cieszyć takimi małymi rzeczami. Taka zwykła pięciominutowa rozmowa przez telefon z partnerem, gdzie do tej pory nie dzwonił, gdzie do tej pory, przepraszam, nie dawał znaku życia, nagle się odzywa, nagle zaczyna się z nami interesować. I nawet niech te rozmowy trwają parę sekund, cieszmy się z tego. Nie narzekajmy, że za krótko, że za mało, że nie powiedział tak jak trzeba. Nie, wy musicie się cieszyć każdą, każdym drobiazgiem ze strony partnera, ponieważ to nie ja już, nie wy, tylko to już daje wam wszechświat taką możliwość. I wy jesteście testowani tak naprawdę, jesteście sprawdzani przez wszechświat, czy wy zasługujecie na powrót tego partnera, bo, bo, bo czy umiecie się cieszyć z małych rzeczy, czy macie takie te wygórowane, żeby partner przyjechał, rzucił się na kolanach, pęk czerwonych róż wam dał, wyznawał miłość, płakał i przepraszał. Nie, wy musicie się nauczyć cieszyć małymi drobiazgami, ponieważ te małe drobiazgi, jeżeli je będziemy szanować, jeżeli będziemy się umiały z nich cieszyć, umieli, to one przerodzą się w wielką, potężną nagrodę, tą, na którą czekamy, tą, która będzie taką właśnie, tak jak mówiłam, nagrodą za to, że jesteśmy cierpliwi, że nie zmieniamy zdania co chwila, że jesteśmy konsekwentni w tym, co robimy, że jesteśmy konsekwentni w tym, że walczymy o tego jednego, jedynego partnera. To wtedy ta nasza miłość i my jesteśmy wystawiani na próbę tak naprawdę. I ten wszechświat potrafi nas troszeczkę przetestować. I fajnie, że testuje, bo i my się czegoś uczymy. Więc tak jak mówiłam, no ja robiąc rytuał, wchodzimy w te pierwsze czternaście dni wykonywanego rytuału. Jeżeli coś się zadzieje, mówię, jakiś banał po prostu, to cieszyć się z tego banału, z takiej głupotki, ale cieszyć się, dlatego że tak jak mówię, to jest coś, to jest takie Coś, co przerodzi się później w wielką miłość. Wszechświat będzie nam dawał wielkie nagrody za to, że umiemy docenić takie małe rzeczy. Kochani, przede wszystkim nie denerwujcie się podczas wykonywanego rytuału. Nie denerwujcie się, jeżeli czekacie na partnera. Tak jak wielokrotnie już mówiłam, nie dajcie się nakręcać, yy, że nie wyjdzie, że nie ma sensu, że szkoda czasu, że szkoda tego wszystkiego. Nie. Wy nie możecie wątpić. Jeżeli jesteście w trakcie rytuału wykonywania, nie ma miejsca na zwątpienia. Tu jest miejsce tylko na walkę i tylko na dobrą, pozytywną energię. Musicie walczyć, cieszyć się z małych rzeczy, z drobiazgów, walczyć. Nie ma podczas wykonywania honoru, takiego przyrostu ambicji. Ja nie zadzwonię, ja nie napiszę, bo ja to ja, ja czuję się pokrzywdzona, czuję czy pokrzywdzony, czuję się niedoceniona. Nie. Podczas rytuału ma być skrucha, ma być taka pokora podczas wykonywanego rytuału, bo my musimy sobie na to wszystko niestety zasłużyć. Tak ten świat jest skonstruowany i wszechświat, że my na wszystko musimy zapracować. I nawet jeżeli podczas rytuału wchodzi magia, i tutaj, to, tutaj jest potężna siła słów, potężna siła wpajania w podświadomość partnera, praca z podświadomością i świadomością partnera, coś bardzo silnego, bardzo mocnego. Ale tak jak mówię, jesteście sprawdzani na każdym kroku, nie przeze mnie, przez wszechświat. Czy warto yy, dawać drugą szansę? Czy warto, żeby partner wrócił do nas? Bo on był i odszedł, więc też odszedł z jakiegoś powodu. Oczywiście odchodzi z powodu, bo się zakochał w innej kobiecie, bo jakaś inna larwa go uwiodła, tak? My się zakochujemy, no bo serce nie sługa w osobach żonatych, mężatych, zajętych, albo mamy swojego partnera, który odchodzi, bo nie podoba mu się nasze zachowanie. Przyczyn jest wiele tak naprawdę. I tak naprawdę w każdym tym odejściu partnera tak naprawdę jest, są winne obie strony. Nie tak silnie, jak ten partner, który nas porzuca, zostawia z dziećmi, idzie do, do, do jakiejś innej larwy. E, oczywiście nie, ale też mamy tutaj współudział w tym odejściu. I, i dlatego, jeżeli wszechświat powrót partnera nam stopniuje i powolutku nam go oddaje, musimy cieszyć się, kochani, z najmniejszych gestów, z najmniejszych takich sytuacji powrotu partnera, szanować to. Ja nie mówię, żeby klękać, klękajcie narody i w ogóle, w ogóle nadskakiwać mu, bo, bo, bo łaskawie pan zadzwonił. Nie, ale cieszyć się wewnętrznie, w środku, być zadowolonym z tego, co się wydarzyło. Oczywiście macie swoje zasady, oczywiście działacie z partnerami według swoich zasad, ale wszechświat musi od was wyczuć taką wdzięczność i taką radość za to, co się wydarzyło, co się działo.
Czyli mówię, najmniejszy, te, naj, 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 najkrótszy telefon, najkrótsza rozmowa telefoniczna, e, S M S, e, ok, nie wiem, jest ok, krótka odpowiedź, ale ona musi Was zadowalać jak na razie, bo mówię, małymi kroczkami do wielkiego sukcesu. E, musicie, kochani, tak jak mówiłam, ja wiem, że ta walka o partnera jest ciężka. Najgorsze jest to cholerne czekanie. Ja sobie zdaję z tego sprawę i wiem, moje kochane gołąbeczki, że to boli, bardzo boli i jest to bardzo trudne do przejścia, ale my walczymy i nie możemy smutasić się, nie możemy się martwić, zamartwiać, nie spać, nie jeść, musimy żyć. Musimy żyć apart i, i tak jak mówię, wprowadzać cały czas tą dobrą, pozytywną energię podczas tego rytuału. Musimy, po prostu musimy, więc tak jak ja po każ-, na każdym filmiku powtarzam, podchodząc do rytuału musicie wiedzieć, że chcecie, że macie siłę walki, że będziecie walczyć o tego partnera, że po prostu jesteście tego wszystkiego świadomi i że wiecie, że to będzie trwało troszeczkę, że to nie będzie jutro, pojutrze, za tydzień. Nie czekajcie po dwóch dniach na efekty, bo ja wam mówię, że ich nie będzie nigdy w życiu. Jeżeli będą, to będą małe, które właśnie te małe was nie zadowalają, a powinny was zadowalać. Każdy ruch partnera powinien was, was cieszyć, bo ten następny ruch będzie jeszcze silniejszy, jeszcze mocniejszy, więc wszystko będzie potęgowało. Yy, musicie, mówię, być spokojni, yy, nie żyć ze świadomością tego wykonywanego rytuału. To już wczoraj mówiłam, tak, więc nie będę dwa razy się, yy, kochani, powtarzała. Musicie być dzielni, po prostu dzielni. Yy, bardzo mnie cieszą właśnie takie informacje, jak panie piszą, albo panowie, a zazwyczaj panie, że, że się nie przejmują, że chodzą na siłownię, że, że, że chodzą na baseny, że chodzą na spacery. Oczywiście teraz jest pozamykane wszystko, ale tak mówię tak poprzednio, że, że one wiedzą, że jej będzie dobrze i, i, są, i czuć, bić od nich, i bije od nich taka radość, taka, takie fajne i taka wdzięczność właśnie wszechświatowi za to, co się w tej chwili dzieje. I to jest piękne. I, i ja wtedy też mówię, Boże, jest super, bo, bo, bo wtedy przy każdym rytuale odczuwamy tą energię waszą i, i tutaj już nie mam po prostu przy takiej mm, pani, która jest tak zadowolona z tego, co się dzieje i, i nie wprowadza tych bytów mm, do tego rytuału, że ja z tą panią nie mam żadnej, nic nie musimy robić, nie musimy, nie musimy się na niej skupiać, skupiamy się tylko jedynie na powrocie partnera. Ale jak jest pani, która ciągle smutna jest i, i płakałką, i, i, i niezadowolona jest, i jest nieszczęśliwa, i serce boli, i serce krwawi, Ja wiem, że to boli, ja wiem z całego serca, wiem. To wtedy musimy taką panią biedną, zasmutkowaną najpierw oczyścić, wyczyścić serduszko, żeby troszeczkę stanęła na nogi, a później bierzemy się za partnera. Ja nie narzekam. <clears throat> Broń Boże, żeby to nie było odebrane, że ja narzekam, przecież babie zapłaciliśmy, niech, niech zaiwania i niech zapierdziela i niech wszystkich czyści dookoła. Tak, oczywiście, pewnie, że tak. Ja wcale nie mówię, że nie, tylko mi was jest szkoda. Szkoda mi z was, aniołeczki, bo po to wprowadzamy tą dobrą energię, <clears throat> żebyście i wy się dobrze czuli i żebyście wy mieli pozytywną taką werwę, ochotę do życia, a nie tak siedzicie, takie smutasy pod kołdrami, tak czekacie, kiedy się skończy ten rytuał i kiedy będzie te trzydzieści dni, i kiedy ten partner wróci. Nie możemy czekać. Musimy po prostu żyć. I podczas tego zwykłego życia, codzienności naszej, fajne, fa- robić rzeczy, które kochamy, które lubimy, odbić całkowicie, one nam przychodziły, te, te, ten partner będzie wracał pomalutku, powolutku, ale będzie wracał. Teraz jest w ogóle też ciężka sytuacja, że jest ten koronawirus, tak? Też ja wiem, że tu tak się na wszystko zwala i zawsze trzeba znaleźć winnego, no więc ja znalazłam koronawirusa, że nieraz, jeżeli partnerzy są za granicą, ciężko jest z tym powrotem. I tutaj też musimy wziąć to pod uwagę, ale oczywiście możemy powodować ten kontakt mailowy, kontakt telefoniczny, tam na WhatsAppie, tak, czy, czy na innych komunikatorach, żeby ten kontakt był. Ale tutaj wtedy już nie czekajcie, nie, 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 nie oczekujcie tego takiego powrotu, że przyjedzie, że będzie, no bo niestety te ograniczenia są i na to już żaden rytualista niestety nie ma wpływu. Chociaż bardzo bym chciała, powiem Wam szczerze, bardzo bym chciała tutaj tego koronawirusa już usunąć z tego całego świata. E, więc tak jak mówię, kochani, piękny, pozytywny nastrój, nie martwimy się, nie smutasamy się, po prostu idziemy do przodu po naszą wygraną, bo tą wygraną, czyli ten partner, będzie dla nas, za to cierpliwość, za to czekanie, bo wy jesteście wielcy, jesteście wspaniali, wy jesteście tak kochani, że nie wiem, czy wy sobie sami sprawę zdajecie z tego, jak bardzo jesteście kochani. Ja po prostu przed każdym, tak jak mówiłam wczoraj, przed każdym chylę nisko głowę i wielki szacunek mam do każdego z was, że jesteście tak dzielni, tak wytrwale walczycie o partnera i to są takie miłości, że i normalnie ja chyba zacznę książkę pisać o was, bo, bo oczywiście nie podając imion i nazwisk i dat urodzenia, ale to jest coś niesamowitego. Jak ja słucham tych historii, jak y, czuję tą waszą emocję, tą energię podczas wykonywanego rytuału, to jest coś, co miliony, to pieniądze przy tym nie mają żadnych wartości przy tych uczuciach, które wy macie. Tą tęsknotę, ten, ten żal, ten smutek, to, tą, tą miłość, to pragnienie, to oczekiwanie, tą cierpliwość, tą piękną cierpliwość, co, co ciężko jest z was wydobyć, tą cierpliwość, ale ta cierpliwość jest. To jest coś cudownego, to jest coś pięknego. Ja mówię, Żadne grube miliony nie mają porównania do tego, co wy w sobie macie. Jak wy macie cudowne podejście do, do tego wszystkiego, że mówię, no trudno, podłamujecie się, gdzieś mi tam uciekacie, gdzieś mi się przelewacie przez te palce, ale wracacie. Wracacie, jesteście dzielni. Naprawdę nisko przed każdym z was chylę głowę, mam do was wielki szacunek i wiem, że, że wam się uda, bo takim ludziom jak wy jest niemożliwością, żeby wam się nie udało. To jest niemożliwością. Może być dla jednych dłużej, dla jednych krócej, ale, ale jest. Ale jest i, i będzie ta miłość. Tylko cierpliwości. Kochani, błagam was, tylko cierpliwości, bo tu jesteśmy nas, wystawieni na taką próbę przez wszechświat właśnie. Wszechświat nam testuje nas i będzie nas testował. On tak naprawdę testuje nas codziennie, tylko my nie, przy, nie przykładamy do tego wagi, bo żyjemy, lecimy w pośpiechu, pracujemy, dzieci, dom, swoje obowiązki. My nie wiemy, że my jesteśmy testowani, bo wszechświat nas testuje, czy zasługujemy na coś, więc fajnie być dobrym, fajnie być pozytywnie nastawionym i fajnie być, mówię, i nie dać się wkręcać tym ludziom toksycznym w te głupoty, nie słuchajcie tych pierdół podczas tych, podczas wykonywania rytuału, nie słuchajcie tych głupot, yy, które wpajają wam dzieci w wieku czternastu czy trzynastu lat, opowiadają jakieś informacje wyczytane z internetu, które w ogóle nie mają pokrycia. Yy, błagam, nie jesteście czegoś pewni, to piszcie, dzwońcie do, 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 do rytualistów, pytajcie się, rozmawiajcie z rytualistami, nie słuchajcie głupot, bo to jest po prostu, bo wy się wkręcacie i później to wszystko, ta cała praca podczas rytualna bierze w łeb, bo się nasłuchacie jakichś takich pierdolasów, co ktoś nawet nie wie, o czym mówi. Nie wolno. W ogóle nie chodźcie po żadnych forach ezoterycznych, bo to jest, to jest nakręcanie się jeden na drugiego taką agresją i złością i to jest niepotrzebne podczas, mówię, rytuału. Później posiedzicie pół dnia na takim forum, naczytacie się tych głupot i później jest zwątpienie i nie wyjdzie, i nie wróci, i nie kocha, i nie przyjdzie, on kocha tamtą, bo na Facebooku wstawił. O Jezu, nie ma. Musicie mieć swój rozum i swoje podejście, dlatego że nikt inny tak nie zna partnera jak wy. I żadna Kasia z siedem osiem dwa cztery z forum nie zna tak waszego Krzysia, Piotra czy Rysia, jak wy sami, jak wy same, tak? Więc nie może jakaś tam, ale wiadomo, że ta Kasia siedem osiem cztery trzy nie ma, kurczę, trzynastu lat. Dobra, dlatego mówię, dajcie sobie spokój z tymi forami i skupcie się tylko na powrocie partnera, skupcie się na sobie, kochani, i na swoim szczęściu. Ja wiem, że ta walka jest trudna, mozolna i ciężka, ale jest, podejmujecie rękawice i musicie skończyć tą walkę pełną wygraną. I tak jak zawsze powtarzam, nie jesteście sami, kochani, jestem ja, jesteście wy, jest energia piękna, cudowna, potężna energia i jest wszechświat, który was nigdy nie zawiedzie i nigdy was nie zostawi. Wszechświat zawsze jest z wami i we wszechświecie jest tyle miejsca, że wszystkich pomieści i wszystkim pomoże.
Ściskam Was, kochani, bardzo, bardzo mocno. Przytulam każdego po kolei i życzę cudownych, cudownego, pięknej, cudownej, pięknej nocy i cudownych, kolorowych snów. Dobranoc, moje kochane aniołki.